Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I dzisiaj widzimy się w modyfikacji versus Damage, która wyszła dosłownie jeden dzień temu i mamy jej dokładnie dzisiaj betę. I powiem wam, że jest to modyfikacja, która prawdopodobnie wzoruje na piosence, która została wydana przez Riot Games, bo jak sami zobaczymy po wejściu do menu mamy normalnie jak launcher z Lola. U góry mamy wszystkie ikonki, wszystko, nawet listę znajomych razem z naszym poziomem postaci. Zobaczcie, boyfriend w prawym górnym rogu, pięćset dwudziesty piąty level. Jest także lista znajomych, którzy prawdopodobnie są jakimiś innymi twórcami, czy też właśnie osobami, które prawdopodobnie też pracowały przy modyfikacji. No i muszę przyznać, że samo menu wygląda wręcz po prostu świetnie. Dlatego przechodzimy do tej modyfikacji bez dłuższego gadania. Ja odpalam i lecimy z zabawą. Dobra, jesteśmy. So, did you like... It's perfect, I love it. Okej, to będzie ciężko szybko przetłumaczyć. You know I like to spoil you, babe. You know that since my careful blame was become so are you really sure we can afford the nickel? Anything for you, darling. Okej, czyli mamy kompletnie inne postacie, to nie jest typowy boyfriend i girlfriend, których znamy. I girlfriend nam się wywaliła na ulicy. Girlfriend, you right? A voice can be heard from the hall. I'm coming down, babe! Yo, to już wygląda naprawdę świetnie po tych cutscenkach. Wow, girlfriend. Te animacje. I'm here, babe. Czy wszystko ok? Yy, wszystko ok, but, ale zgubiłam gdzieś mój naszyjnik. Okej, yy, nie, musi, nie, nie może być daleko stąd. Czekaj, czy słyszałeś to? Brzmi jak muzyka? Yy, wy, wydaje mi się, że dochodzi stamtąd. Yy, wydaje mi się, że musimy to sprawić. Więc chodźmy tam. No, wydaje mi się, że już chyba wiem, co to jest, ponieważ dobrze znam tą piosenkę. Ten dźwięk dochodzi stąd. Papi. Boyfriend! Kim jesteś? Ty chyba mnie znasz, boyfriend. Znasz go, babe? To Eko, darling. Znany raper. The Mythical Couple. What do you do here? Co ty tutaj robisz? E, szukaliśmy naszyjnika girlfriend. E, czy to może być ten? Yeah, can we have it? Czy możemy go zabrać? I tell you what, this duel will be return to Nickel and give you a surprise. A, okej, czyli chcesz z nami zobaczyć w walce, żebyśmy go odzyskali. Challenge? Wait, babe, you sure? Czekaj, jesteś tego pewny? I can't reject a rap battle, honey. Nie mogę przecież nie przyjąć rapowej bitwy. Dobra. W takim razie let's go. Yo, nie wierzę, że naprawdę będziemy śpiewali przeciwko Eko. Wow!
Dopiero co robiłem sobie przerwę od Lola, teraz jeszcze wyszedł cały serial Arcane, który obejrzałem w całości. A teraz mam modyfikację, w której mogę jeszcze walczyć przeciwko postaciom z League Legend, a dokładniej z utworu True Damage, który się pojawił już dawno temu. Yo! A to była jedna z lepszych piosenek, jakie słyszałem. Let's go! Ojej. Ale zobaczcie, jak to jest świetnie zrobione. A to jest dopiero beta tej modyfikacji. Tak jak było powiedziane, ponieważ to jakaś mniejsza grupa. Wow! Jak to wygląda? Ale wydaje mi się, że coś tu chyba jest niedopracowane, bo zobaczcie, że mamy taki czarny kwa- mieliśmy taki czarny kwadrat u góry zamiast końcówki ściany. Ale wow, jak to świetnie wygląda! I ta muza! Jezu, ten beat nakręcony nawet z oficjalnej piosenki. Holy shit, let's go, Echo! Let's go! Yo, ale to jest fajne! Nie mogę po prostu nacieszyć oka, no spójrz nawet na te strzałki, jakie one mają efekty! Każda strzałka ma jeszcze inny, unikalny, jak teraz tak patrzę, yo! Jeszcze jak ta modyfikacja będzie miała już pełną wersję. Spójrzcie, że nawet na mój rating mam napisane Grandmaster, jak dosłownie ranga z Lola. Gdybym jeszcze oficjalnie miał Grandmastera w lidze, to byłoby fajnie. <laughs> dziewięćdziesiąt cztery procent. Yo! I sześć misów, których w sumie nie powinienem zrobić w tej piosence, ale wow, zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Nie mogę po prostu nacieszyć oczu tym. Wow! Man, that was awesome. Thanks, Echo, you really practiced this time. To było zabawne. E, obietnica to obietnica. Masz to. Dzięki, stary. Uważaj! Akali! Yo! Stay put, babe, I got this. Stay still, girlfriend, ja się tym zajmę. Yo, K D A Akali? Be careful of this... What? Wait, what? Yo, te animacje! Dobra, to już mi się podoba, let's go. K D A Akali, okej. Wait, what? <laughs> Czy słyszeliście to? Słyszeliście ten dźwięk? You have been slain jak z Lola i... <laughs> Ale dobra, wygląda to, że będziemy mieli jakąś nową mechanikę z klikaniem shurikenów. Dasz radę.
Dobra, let's go, widzowie. Jezu, ten mod z tą, y, z tą K D A i teraz ta piosenka, wow, ona jest naprawdę świetna. Ale te dwa rodzaje strzałek, gdzie mamy shuriken, który musimy klikać i jednocześnie fioletowe strzałki, które zabierają nam H P, jest naprawdę ciężka ta mechanika. Ciężko jest się rozróżnić przez ten kolor. Bo, bo znaczy w sumie kolor to jedno, ale w sumie kształt. Dobra, skupienie. Damy radę, widzowie. A żeby to przejść, no trzeba, tutaj trzeba mieć full skupienie. Więc let's go. Pyk. Fioletowa. Ty, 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 ty. Dobra. Uff, na styk. Pyk. Dobra. Pyk. Pyk. Let's go. Full skupienie. Dobra. Let's go. Ale musicie przyznać, to brzmi naprawdę genialnie. Du, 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 du. Du, bow, bow, bow. Du, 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 bow, du, du, bow, du, bow. Du, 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 bow, du, du. No zobaczcie to! Tylko ten czarny to tam w tle chyba nie powinno być, ale... To było close. Let's go. Damy radę, widzowie. Jeszcze tylko minuta. Let's go, Korner. Let's go. Skupienie. Dobra. Pył. Pył. Let's go. Dobra, let's go. pięćdziesiąt sekund. Let's go, widzowie. To już końcówka. Jezu, ten shuriken, przestraszyłem się. Du, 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 du. Du, bow, bow, bow. Du, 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 du. Końcówka, widzowie. Full skupienie teraz. Du, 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 bow. Du, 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 bow, bow, bow. Du, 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 bow, du, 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 du. Du, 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 Let's go! To jeszcze nie koniec. Do samego końca, widzowie. Jeszcze nas może zabić. Nie dam ci się. Nie. Nope. Nie rób tego. O! O! W końcu się udało! Wait, to koniec? Directed by Thomas Yo, ale zobaczcie te napisy! Art Team Leader Zero. Animators. Yo, Music by Sugar Colleagues de Graxia. Specjalne podziękowania dla Soro, Frosta, Denite Pereso. Inspiracja League of Legends oczywiście, main supporters. Yo, ale jaka świetna modyfikacja! Czekaj, to nie koniec? See you in a few months. Widzimy się za kilka miesięcy. Thanks you for playing. Dzięki ci za zagranie. Wow! Ale to było genialne, widzowie. Ale czekajcie, zobaczmy, czy jeszcze nie ma czegoś na freeplayu. Nie, tylko dwie piosenki. Wow, myślałem, że to będzie jakaś naprawdę teraz długa modyfikacja, no ale jak sam mówiłem, to dopiero beta modyfikacji, zresztą widać tutaj kilka takich błędów. Nie wiem, czy to jest y, tylko u mnie, czy ogólnie modyfikacja ma jeszcze coś takiego, jak sam widzicie, ten taki czarny kwadrat tutaj w tle i tak dalej. Ale wow, ta modyfikacja zapowiada się genialnie. Jeżeli ta modyfikacja wejdzie w pełnej wersji, to no, jak najprędzej będę chciał ją nagrać, bo po prostu to wygląda epicko. No ale dobra, w takim razie to na tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Ale wow, ta modyfikacja jest naprawdę świetna, a druga piosenka przeciwko K D A Akali była, no muszę przyznać, dość ciężka. Więc co, to by było na tyle ode mnie. Ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się następnym razem. Na razie!